Żebyście wiedzieli.
Teraz pan to mówi? Jakbym wiedział wcześniej, to bym tego nie robił.
Dobrze, ty sobie zdajesz z tego sprawę. Tylko wtedy nie chciałeś powiedzieć ani o złotówce, ani nic więcej, ani nic mniej. Nie przyjąłeś nawet nie przyjąłeś tego, żeby podyskutować na temat ceny. Tylko praktycznie oświadczyłeś, że złoty 80.
Pytał się mnie pan, za ile bym chciał. Powiedziałem 2 złote. Pytał się mnie.
Złoty 80, powiedziałeś.
Powiedziałem, że Paweł mówi złoty 80, a pan powiedział, że Paweł powiedział, że my w to nie wchodzimy.
Tak.
Ja się zgodziłem, powiedziałem, że za cenę 5 złotych, którą pan podyktował, my nie wejdziemy, bo nas nie stać, no bo nie zarabiamy, nic nie stać. Wtedy pan się mnie pytał, za jaką cenę bym chciał to kupić. Powiedziałem 2 złote. Pan powiedział, że za godzinę się zastanowi. I później pytałem się Magdy przez gadu gadu i powiedziała, że niestety nie. Ja nie podyktowałem tego.
Dobrze. Pytanie. Czy do tej pory uważasz, że macie prawo do kopiowania cudzych zdjęć?
Nie. Nie.
Więc schowajcie to, bo tego nie widzę i za chwilę robię te zdjęcia na korytarzu.
Ja nie uważam. Ale nie wszyscy tak.
Dobrze, ja to wasza sprawa.
Nie wszyscy tak.
Bo ja przyszłem specjalnie po to, żeby zrobić dzisiaj wam zdjęcie i żeby za 2 godziny zdjęcia były gotowe.
A powiedział pan coś, że pojawiłem się.
Radek, mam zdjęcia?
Ta firma to już udowodni załatwi.
Nie, tak samo jak wy się zastanawialiście 3 miesiące nad tym, co macie zrobić,
Ja dzień dobry.